Cześć, dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia, które możecie wykonać z taką taśmą. Łapiemy taśmę mniej więcej tutaj, można dalej, będzie wtedy łatwiej. Jeżeli złapiemy bliżej, będzie trudniej. Jest tak na wysokości trzy czwarte taśmy i rozciągamy na bok piętnaście dwadzieścia razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Teraz łapiemy taśmę. Jedna ręka od dołu, druga od góry i prostuję dziesięć razy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz druga do dołu. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz wymieniamy. Druga ręka jest u góry i druga będzie wtedy u dołu. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I do dołu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz dajemy sobie taśmę za plecy i też im bliżej złapiemy, tym będzie trudniej, im dalej będzie łatwiej. Mniej więcej tutaj i będziemy teraz prostować ręce. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak piętnaście razy. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Teraz łapiemy taśmę stopą. Obojętnie, może być to lewa, może być to prawa. I teraz będziemy rozciągać taśmę na boki. Tutaj dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz będziemy do przodu, ręce proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Można zmienić nogę.
Jeszcze będziemy dawać taśmę do siebie. Teraz odwracamy uchwyt i ręce do siebie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz mocujemy taśmę o na przykład klamkę. Może być to też słupek i też im bliżej złapiemy, tym będzie trudniej. I przyciągamy rękę do siebie. Staramy się mieć dziewięćdziesiąt stopni w łokciu. I też tak piętnaście razy. I druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I teraz będzie tyłem. I teraz rękę będziemy prostować bardziej do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Teraz druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. I teraz ręce za głowę i próbujemy wyprostować dziesięć piętnaście razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. To już wszystkie ćwiczenia. Zapraszam Was na drugą i trzecią serię. Wykonajcie po chwili odpoczynku i zapraszam na kolejne moje filmy.